Na M6 jestem zawsze gotowy. Słuchajcie, to aż wstyd, że tak długo czekaliśmy, bo ponad tydzień z nagraniem tego konkretnego samochodu. Dzisiaj pokażemy Wam BMW M6 z 2017 roku z przebiegiem około 50 tysięcy kilometrów z polskiego salonu. Naprawdę wyjątkowe auto. Zobaczcie i przekonacie się o tym sami za chwilę. Ciekawostka numer 1, czyli jakie auto sprzedaliśmy, przyjmując w rozliczeniu M6. Pomyślicie, nie wiem, jakiś Portofino, 911, M5, M8. Nie, BMW 320d. Po prostu zmiana priorytetów i oczywiście nie ma w tym nic złego, ale rzeczywiście brzmi to całkiem zabawnie. Ciekawostka numer 2. Jeździłem wieloma M-kami, prywatnie, M2, M4, przez długi czas. Najeździłem się tymi samochodami, znam je, najeździłem się też M8. Ale nigdy nie jeździłem M6, więc wsiadając do tego samochodu nie do końca wiedziałem, czego się spodziewać. Myślałem, że cały czas to auto będzie chciało mnie prowokować, zabić i tak dalej. Też nic bardziej mylnego, bo M6 jest świetnym Gran Turismo. Oczywiście nie byłem nim jeszcze w trasie, nie wiem, jak to auto do końca się zachowuje na zakrętach, ale ono aż tak bardzo nie prowokuje, jest bardzo eleganckie. Zawsze mam problem z krótkimi filmikami, bo się rozgaduję, a mamy limit 3 minuty na YouTube Shorts. Wyposażenie w 10 sekund M6. Zaczynamy teraz. Kierownica podgrzewana, elektrycznie sterowana, nagłośnienie Harman Kardon, miękkie domykanie drzwi komfortowe, podgrzewane oraz wentylowane fotele, head-up display, tryby M1, M2 i już jestem po czasie, pamięć foteli i masaż, który jest dla mnie bardzo istotny. Finito. Oprócz tego, że samo BMW M6 jest wyjątkowe, to ten egzemplarz też jest wyjątkowy. Przy okazji przekłamałem przebieg, on jest bliżej 60 tysięcy kilometrów, sorry. Moim zdaniem konfiguracja jest absolutnie wyjątkowa. Jeżeli chodzi o lakier, to jest San Marino Blue. W połączeniu z tym jasnym wnętrzem, moim zdaniem to wygląda absolutnie wybitnie. Auto jest też pokryte całe ceramiką, no a stan lakieru jest wręcz perfekcyjny. Auto też jest całkowicie bezwypadkowe. No i generalnie linia tego auta jest nadzwyczajnie moim zdaniem piękna. Warto podkreślić, że w M6 w przeciwieństwie do nowego M8 mamy tylko i wyłącznie napęd na tylną oś. W tym miejscu dzięki też za obejrzenie filmu, no i serdecznie zapraszam Was do zobaczenia M6 na stronie oraz na żywo. To jest na pewno świetna lokata kapitału.